Dobra, cześć, witam was w kolejnej części e, tego całego, tej całej naszej zabawy z Box Drive. Ja już tą aplikację sobie pobrałem e, poza anteną, ale linka wam też dam do tego trzeciej części, do tego materiału, do sklepu Play. Po prostu wchodzisz w sklep Play, no oczywiście jakaś reklama, i piszesz Box i powinieneś to znaleźć. O, to, to, to jest to. I linka dostaniesz do tego w opisie. Otwieramy aplikację, ja już tam jestem zalogowany. Po prostu logujesz się swoim kontem, nie? Które sobie założyłeś przez przeglądarkę, czy tam nawet na telefonie możesz sobie założyć, ale ja polecam na komputerze założyć konto. Otwieramy. I co my tu mamy? O, przepraszam, że tutaj jakieś refleksy są, ale to jest chyba... Nie wiem, od czego jest ten refleks, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. No, ja na to wpływu nie mam, to jest... Prawdopodobnie coś się tu mi odbija w telefonie. No, no trudno. I co my tu mamy? Cztery zakładki na dole. Pliki, czyli po prostu nasz przeglądaj dysk, czyli na nasz po prostu Box Drive. Dalej mamy kolekcje, które sobie tworzyliśmy właśnie na komputerze. Dalej mamy wyszukiwarkę i skrzynka odbiorcza. To jest właśnie, to jest skrzynka odbiorcza, nie funkcjonuje w kontach prywatnych, bo to jest prawdopodobnie z tymi powiadomieniami co, co zaproszenia. Te do, do współpracy to są chyba. To co mówiłem w tym poprzednich materiałach, że na przeglądarce, nie, co żeśmy się bawili. I się zastanawiałem, że to jest zaproszenie, to jest to do, o, to, to, to jest chyba to, to co tak mówiłem, nie? A to się okazało, że to nie jest lista do zrobienia. Tylko po prostu zaproszenia do współpracy. I to mamy właśnie wysłane zadania i odebrane zadania. Oraz wysłane zadania przez nas. I powiadomienia na temat różne. Dobra, przechodzimy do przeglądarki plików. I mamy tutaj tak. Zakładki. Ostatnio wgrywane bądź edytowane pliki. Wszystkie pliki, czyli cała, oj, cała hierarchia folderów i plików. Udostępnione offline. Tutaj mam, przeczytam. Zapisz plik lub folder w jego menu lub wyświetlania lub W jego menu do wyświetlenia w trybie offline. No, no to po prostu pobrane do telefonu. O jejku, nie trafiłem. Chciałem przywrócić do wszystkich plików. I to na, co z takim plikiem czy folderem możemy na telefonie zrobić? Dosłownie wszystko to samo co na komputerze. Więc tutaj mamy menu przy każdym pliku, przy każdej pozycji i mamy tak. Udostępnianie linka, na przykład do Facebooka, kopiowanie łącza, ee, bo to udostępnij to jest po prostu udostępnienie takie w Androidzie jak jest, nie? O, taki, taki link wygenerować możesz i wysłać komuś messengerem na przykład. A to ta, ta druga opcja kopii łącza to jest po prostu kopiowanie łącza do schowka. Dalej mamy kolekcję, czyli dodawanie do kolekcji, do wybranego elementu, pliku czy folderu. Dalej mamy udostępnij w trybie offline, to możemy sobie pobrać. Pobierz, pobierz, czyli pobieranie w postaci pliku zip. Tak? Ten folder jest pusty. A no tak, no bo zaznaczyłem pusty. A jak to jest, czyli to próbujemy pobrać. Po, pobierz. No jak jest pusty? No nie mówcie, że skasowałem coś. No nie, no nie jest pusty. Aha, może musiałem go otworzyć. Aha, wybierz folder docelowy, a ja, a ja zastanawiam się, o co chodzi. <laughs> Co my, co my się uśmiejemy, kurczę, i wy się też uśmiejecie na pewno. Ale to dobrze, bo to, to pozytywnie wpływa na człowieka. Yy, my tak się, no, wybieramy po prostu folder i pobieramy yy, folder w postaci pliku zip. O. Teraz wam pokażę. Eksploratorze plików, moim ulubionym, czyli Solid Explorer. To było do pamięci wewnętrznej pobrane do folderu Downloads. O, i mamy plik characters, nie? Czyli to jest zip, czy to jest folder. O, już dostałem powiadomienie, że zostało zakończone pobieranie. Tak? Nie, to jest katalog, czyli to pobiera nam na surowo, bez, bez zipów. Czyli po prostu takie foldery nam tworzy po prostu. Aplikacja na pamięci telefonu. Co dalej? Zmiana nazwy pliku bądź folderu, kopiowanie, przenoszenie, usuwanie oraz informacja o folderze. Nie? Jeżeli chciałbyś przenieść sobie albo skopiować, to po prostu klikasz i wybierasz folder docelowy. Nie?
I masz dwie opcje, kopiowanie i przenoszenie. Jeśli chodzi o przeglądanie plików, na przykład zdjęć, to po prostu sobie otwierasz i możesz sobie normalnie przewijać jak każde inne. To są tapety na pulpit zwykłe. Jeżeli chodzi o pliki muzyczne, to również one działają. Możesz sobie podejrzeć. Muzyka leci. Jest buforowanie, więc elegancko. Yy, zaletą ogromną aplikacji na Androida jest fakt, że możesz sobie zaznaczyć kilka elementów. Możesz sobie przytrzymać dłużej i możesz po prostu sobie potem klikać, nie jak w standardowym eksploratorze plików, nie? Dobra, no to byłoby tyle, nie będę przeciągał, jeśli chodzi o zarządzanie plikami, bo jak zmienić nazwę, to nie będę wam pokazywał chyba, bo to jest nawiązanie do poprzednich materiałów. Jeżeli nie widziałeś szczegółów, to obejrzyj sobie wersję przeglądarkową, tam jest więcej szczegółów podanych. Nie? A zawsze się możesz o mnie tego spytać. Poza tym możemy jeszcze możliwość wyświetlenia informacji o folderze bądź pliku. Czyli rozmiar, datę, utworzenie, właściciel i tego typu rzeczy. Dobra. Do góry mamy jeszcze możliwość sortowania plików bądź listy według nazwy bądź rozmiaru oraz yy, styl, tak? Czekaj. A nie, transfery to są. To do góry, tak, transfery, czyli ten odpowiednik listy transferów e, z tego, z Windowsowskiego klienta. Ten na dole, ten plusik na dole umożliwia nam dodanie nowego folderu. Możesz sobie tutaj stworzyć nowy folder, wpisujesz nazwę A A A, no chociażby to jest oczywiście tylko przykład. Tworzysz i masz utworzony katalog. On jest na samej górze, bo to jest na A. Poza tym możemy sobie jeszcze nowy dokument Worda utworzyć. Jak masz Office'a zainstalowanego na Androidzie, to możesz sobie utworzyć dokument Wordowski. Pokaż, przekaż zawartość. To jest po prostu przekazywanie plików yy, bądź folderów z pamięci telefonu. Dalej mamy yy, utwórz plik multimedialny, czyli po prostu nic innego jak zdjęcie. Możesz sobie zrobić zdjęcie, nagrać film, skanować dokument, ale skanowanie ja sprawdzałem, wam proszę, drodzy widzowie, yy, wam powiem, że skanowanie działa tragicznie, albo polskiego języka nie obsługuje. Więc ja, nie, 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 to jest tak zwane O C R, czyli on, on, on No bynajmniej nie pamiętam teraz rozwinięcia tego skrótu, ale to jest O C R, czyli po prostu rozpoznawanie tekstu na zdjęciach, ale to, to działa słabo w przypadku Boxa. I nagraj dźwięk, czyli możesz sobie w ogóle zrobić zdjęcie po prostu aparatem najzwyczajniej w świecie. Oczywiście nic nie ma teraz, więc muszę wziąć do ręki. Byle co sfotografuję. O, mamy podgląd, klikasz OK i masz zgrywanie tutaj do góry tego zdjęcia, co, co zrobiliśmy. Dalej mamy robienie filmów. No, multimedialny, tak? Klik. Mamy nagrywanie filmów. To po prostu znowu aparat otworzy ci się oto aparat, który masz w smartfonie i ci się uruchomi nagrywanie. Skanowanie dokumentu to działa w bardzo podobny sposób jak zdjęcie, tylko po prostu przykładasz to do, do kartki i ci niby masz do notatek dodawać. I dodaje, ale rozpoznaje strasznie. Czy nie, nie tak jak powinno. Więc nie, nie polecam tej funkcji. Takie jest moje zdanie, że ona działa słabo. Oraz nagrywanie dźwięku, czyli zwykły. A, teraz voice na mikrofon. Tak. Korzystanie z aplikacji. O, i możesz sobie nagrać. Idzie właśnie do bacy i mówi: proszę pana, proszę powiedzieć, chrząszcz brzmi w trzcinie. A on na to: chrobok burcy zrobił. No i zatrzymałem nagrywanie, możesz teraz sobie tutaj kliknąć na gotowe i odsłuchać. Proszę pana, proszę powiedzieć, chrząszcz brzmi w. No i klikamy wyślij i mamy wysyłanie, nie? Do chmury, proszę bardzo. A ten dokument Worda, jakby się ktoś pytał, nie, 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 nie. To musisz mieć to, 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 ten logo Office'a, nie? To musisz mieć zainstalowanego Office'a w dokumencie, albo program, który to obsługuje. Nie, bo to możesz sobie wywołać dokument Worda, to wtedy otworzy ci się, a zrobimy nazwę, test. O, to wtedy otworzenie, o, i ci się otworzył Office. Czy chcesz otworzyć i edytować ten dokument w programie o pakietu Office? No tak. No to wtedy ci się otworzy Office, ale mówię, żeby to działało, musisz mieć Office'a zainstalowanego. I sparowanego chyba aplikację dodaną. Dostęp do boxa musi mieć, żeby działało. O, nie można otworzyć pliku. No, to nawet nie działa, więc Kit, nie kit. Po prostu git czy kit, kit. Po prostu nie funkcjonuje w moim przypadku. A tam było jeszcze coś takiego, a co to jest teraz? Moje pliki. Czekajcie, bo się zagubiłem. A, Solid. Zamknąłem tego boxa wam. <laughs> Przechodzimy znowu do folderu testowego i tu mamy opcję jeszcze tworzenia dokumentu tekstowego pewnie w formacie T X T. No bo zrobimy byle jaką nazwę, bo to, to nie ma znaczenia. Pobieranie elementu, a no i otwiera nam się kwestia otwarcia w innej aplikacji, nie na Androida. No, no to to, to jest, to, tak, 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 tak to działa, tak to funkcjonuje. Dobra. No i mamy nowa notatka Box Notes, czyli po prostu notatki Note. No to piszemy N, O, T, K, A. No, czy może literówkę zrobiłem? Nie. I otwiera nam się notatnik, który wam też pokazywałem w przeglądarce. Oczywiście Android, przeglądarka i Windows będą osobne, bo to są osobne materiały, nie? Ale nagrywam je w jeden dzień, żeby mieć, mówię, trochę do przodu. No i to możesz sobie coś wpisać, byle co chcesz, nie? I to jeśli chodzi o formatowanie, jest jakieś? Jest. To jest pierwsza ikona, to jest zakończenie edycji. Druga ikona to jest pogrubienie tekstu, kursywa, podkreślenie, lista numerowa, punktowana i więcej opcji. A nie, to jest przewijanie chyba jakieś. Tak, lista numerowana i lista ptaszkowana. Ja to na to mówię. I jeszcze wyrównywanie tekstu do lewej, do prawej i do środka. Justowanie by się jeszcze przydało, no ale nie mamy justowania. Dobra. No, no i tą notatkę możemy sobie tutaj jeszcze wyedytować. Po kliknięciu wstecz mamy jeszcze opcję udostępniania i kolekcja, dodawania do kolekcji, zmiana nazwy, kopiowania i usuwania. A ten to, to jest dodawanie komentarzy chyba. Bez... Rozpocznij rozmowę z tą, no to tak, komentowanie. Komentowanie to jest. Dobra. No to byłoby tyle chyba najważniejszych funkcji tej aplikacji. Tu mamy jeszcze menu, menu, bo to na dole to już wam pokazałem, co tu jest, nie? Tu mamy oczywiście skrzynkę odbiorcza, tego wam nie pokażę.
A tu jest jeszcze ikonka naszego konta i tu możemy sobie przełącz konto, czyli zalogować się na inne, wylogować, zajęte miejsce, na przykład mam dwadzieścia mega z dziesięć giga, udostępnianie, możemy za-, powiadomienia włączyć na te push, na te takie tut, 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 jak ci telefon zawibruje, nie, to jest powiadomienie push. Tu możemy powiadomienia włączyć na temat udostępniania dla nas plików, ko-, dodawania komentarzy do naszych plików, udos-, istotne aktualizacje, czyli nowe funkcje, na przykład ciągłe przechwytywanie, czyli możemy włączyć synchronizowanie takie ciągłe i tu wam to przeczytam. Zawsze otwieraj aplikację bezpośrednio w widoku aparatu, aby przechwycić, przechwytywać zdjęcia, skany i dokumenty oraz nagrywać dźwięk. Aha, łe, to to takie, takie bezsensowne według mnie. Od razu otworzy się przesyłanie zdjęcia do boksa. Dalej mamy bezpieczeństwo. Nie wylogowuj mnie, czyli możemy zapamiętać hasło. Wymagaj kodu blokady, możemy sobie ustawić kod blokady do aplikacji. Usunąć wszystkie pliki w pamięci podręcznej. To jest tak zwany cache. Ja polecam wam co jakiś czas czyścić cache i przekaz pliki automatycznie, czyli wykrywanie nowych plików w urządzeniu i przekazywanie. No to możemy włączyć i wybrać, co ma się robić, ale to jest chyba płatne. W płatnym planie dostępne, dokładnie. Więc wam tego nie pokażę. No, no i to byłoby tyle z tego, co wiem. Z tego, co wiem i widzę. Więc nie będę wam przyciągał materiału. A, jeszcze dalej jest, przepraszam. Wymagaj kodu, usuwanie cache'a, przekazywanie automatyczne, a i pomoc. Obejrzyj przegląd usług, przekaż e, dzienniki zdarzeń, centrum pomocy, zasady zachowania prywatności i warunki korzystania z usługi. I wersja aplikacji na samym dole. Dobra, także to tyle. <clears throat> Będę się z wami żegnał. Wyczerpałem temat od A do Z jednego dnia, czyli nagrałem wersję przeglądarkową klienta tej usługi dla Windowsa i klienta Androidowego, nie? Czyli naprawdę jestem z siebie zadowolony. <laughs> Oczywiście to będą osobne materiały dla was, ale dla mnie jako jeden, bo ja to od razu ciągiem, ciągiem zrobiłem, bo mnie to po prostu tak zainteresowało i zaciekawiło, bo ja tą usługą się bawię, no co prawda długo już, ale używam jej rzadko, bo najczęściej używam OneDrive'a teraz i Google Keep, jeżeli chodzi o notatki, nie? Ale jakieś alternatywy, jak widać na rynku, istnieją i warto się tym zainteresować, bo one są naprawdę ciekawe. Yy, tak.
Ja wam pokażę jeszcze wam, jakie ja mam inne chmury jeszcze. Ja mam tutaj Yandex, ale Yandexa wam nie zrobię, bo jest po angielsku, a po drugie, wiadomo, ros rosyjska usługa, więc nie do końca wam e, zaufana jest. Mediafire, Mediafire nie do końca dobrze działa na komputerze, więc również nie polecam. pCloud też dosyć niby ciekawa usługa, ale bardzo niestabilnie działająca na Windows, bardzo potrafi się wyłączyć, coś potrafi skaszanić, więc również nie polecam, ja sobie tę aplikację pousuwam chyba z telefonu. Także dobra, żegnam się z wami, do zobaczenia, z tej strony Dawid Ćwikła, e, cześć.